W sobotę rano zaświeciło słońce. Na trasę jako pierwsi wyruszyli zawodnicy walczący w Pucharze P Z M. Czekały na nich mokre po nocnych opadach odcinki. Trudne warunki przyniosły w efekcie sporo wypadnięć z trasy. Na odcinku w okolicach Gruszowa poszkodowany został fotoreporter, a na kolejnym kibic. Ze względu na policyjne procedury powypadkowe konieczne było odwołanie tych odcinków dla Mistrzostw Polski. Tego dnia załogi stanęły na starcie tylko do trzeciej próby. czternastokilometrowe Ujanowice znowu wygrał Bouffier, natomiast drugi czas ustrzelił nadrabiający straty i awansujący przed Frycza Michał Bębenek. Po zakończeniu pierwszej pętli policja przerwała rajd, argumentując swoją decyzję złym zabezpieczeniem trasy i oceniając kontynuowanie rajdu jako niebezpieczne. Wiemy, że zabezpieczenie O S-ów na tym rajdzie od lat budziło wiele zastrzeżeń. Organizator bronił się, wskazując, że to właśnie policja bierze czynny udział przy tworzeniu planu zabezpieczenia trasy i sama ten plan zatwierdza oraz że przejeżdża każdy O S i podpisuje protokół odbioru odcinka. Taki rozwój wydarzeń odebrał Michałowi Bębenkowi szansę awansu na czwartą pozycję przed Tomka Kuchara. Zabrakło dwóch i pół sekundy.
Świetnie. Fantastyczna impreza, wszystko poszło. Dzisiaj przejechaliśmy jeden odcinek, także bardzo dużo. Niestety nie udało się odrobić czasu i masa po prostu kontrowersyjnych decyzji. Tyle, dziękuję.
Takie mieszane uczucia, no, wygraliśmy grupę N, jesteśmy na drugim w generalce. E, no dużo szczęścia przy tym, no tutaj pech Kajtka, Michał Bębenek e, też miał tą, to, to, to spóźnienie spowodowane awarii, awarią techniczną.
Uważam, że główna przyczyna tego wszystkiego to jest to, że z całym szacunkiem dla kierowców z drugiej ligi, z P Z Motu, oni czasami są fantastycznymi kierowcą, kierowcami, mają świetne, wysokie umiejętności, ale po prostu mają dużo gorszy sprzęt. I wypuszczanie kierowców, którzy mają strasznie słaby sprzęt na tego typu szybkie odcinki specjalne po wodzie jest po prostu niebezpieczne i to się tak mogło skończyć. Bardzo dużo wypadków, bardzo wiele załóg poza drogą.
Chyba nie powinien jechać z tego, co dzisiaj się dało zauważyć. Dużo odcinków odwołanych. Yy, trasy bardzo trudne, myślę, jak dla tych chłopaków, którzy zaczynają się ścigać.
Nie wiem, dlaczego została odwołana druga pętla, bo myślę, że było na tyle dużo czasu, że organizator tam mógł tą trasę jakoś zabezpieczyć i przygotować.
Ja nie wiem, jaka jest przyczyna tego, że zostały dzisiaj odwołane, ale nie wieszajmy psów na organizatorach, bo oni naprawdę pewnie bardzo się starali, żeby to, żeby to dobrze wyszło i wczorajsze odcinki naprawdę były fantastyczne i duże słowa uznania za to.
Wyniki po O S-ie trzynastym okazały się końcową klasyfikacją. Jednak nie znamy jeszcze oficjalnych rezultatów w klasyfikacji generalnej oraz grupy N. Wyniki zostały zawieszone do czasu rozpatrzenia przez Główną Komisję Sportu Samochodowego odwołania złożonego przez jednego z zawodników.
It's uh, great to win two times uh, on this race. I'm uh, very happy, and uh, in the goal of uh, the championship, it's a good operation also. So Up to now, it's uh, very good.
W wynikach nie zaszły większe zmiany. Tomasz Czopik po rozsądnej jeździe w całym rajdzie uzupełnił podium. Patryk Flodin złapał kolejną minutę kary i ostatecznie z dodatkowym trzyminutowym bagażem pozostał na siódmej pozycji.
It was uh, really short, uh, too short, but uh, what can we do? That's life.
Ja nie lubię rajdów w, w, na miejscu, <laughs> że tak powiem.
Samochód, którym wystartujemy, jest troszeczkę jeszcze mi mało znany. Wiem, że ma skrzynię do stu pięćdziesięciu pięciu na godzinę, bo to już sprawdziłem. Ma silnik jeden cztery, sto trzydzieści koni. Ja wiem, że Kajtek się ze mnie śmieje, bo trzy lata temu jeździł takim autem i nie narzekał. <laughs> ale, ale teraz...
Nie o to chodzi.
<laughs> Ale...
Nauczyłeś się tego na pamięć, a ja tu taki statysta siedzę i ja nie wiem, co powiedzieć. Wiesz, już myślę, sobie układam sobie.
Nie, naprawdę jest bardzo fajny samochód.